W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o zrównoważonym rozwoju Waszych firm w odniesieniu do hal modułowych stalowych. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, dlaczego hale modułowe są ekorozwiązaniem, daj łapkę w górę i oglądaj dalej. Na początku pragnę wyjaśnić, czym jest polityka zrównoważonego rozwoju. Polityka zrównoważonego rozwoju to, jak czytamy na stronie Ministerstwa Rozwoju i Technologii, potrzeba zintegrowanych działań w obszarze gospodarczym, społecznym i środowiskowym. Innymi słowy, mówimy tutaj o rozwoju społeczno-ekonomicznym, który uwzględnia podejście ekologiczne. W większości produkcji, jak i innych działań biznesowych jest mierzony ślad węglowy, jaki pozostawiamy za sobą. Rozważając postawienie budynku w postaci hali magazynowej, warto zastanowić się, jaka ilość C O dwa jest oddawana do środowiska podczas produkcji takiego budynku, jego postawienia oraz w momencie produkcji ciepła do ogrzania takiego budynku. W końcu wszystkie takie rzeczy nie odbijają się tylko i wyłącznie na budżecie, jaki musimy na to poświęcić. Po pierwsze, hale modułowe budowane są z materiałów przyjaznych dla środowiska, gdyż są budowane ze stali, która może zostać poddana recyklingowi. Aż dziewięćdziesiąt procent stali pochodzi z produkcji wtórnej, która zużywa mniej energii i wytwarza mniejszą ilość dwutlenku węgla, która jest oddawana do środowiska względem stali produkowanej z materiałów pierwotnych. Po drugie, izolacja i efektywność energetyczna. Hale magazynowe, przemysłowe czy produkcyjne wymagają zastosowania odpowiednich materiałów izolacyjnych, by utrzymać temperaturę. O tym wszystkim dowiesz się w innym odcinku, w którym to omawiamy i link znajdziesz w opisie. A o jakich czynnikach mówimy? Są to energooszczędność i obniżenie kosztów ogrzewania, utrzymanie optymalnej temperatury wewnątrz, ochronę przed nagrzewaniem w upalne dni, redukcja przenikania ciepła na zewnątrz, minimalizowanie ryzyka skraplania się wody. Hale stalowe mogą zostać zaprojektowane z nowoczesnych materiałów izolacyjnych, które w upalne dni chronią nas przed nadmiernym nagrzewaniem się budynków, a zimą powodują zachowanie ciepła w środku. Stosując płytę warstwową odpowiedniej grubości, możemy uzyskać halę magazynową pasywną w poziomie ogrzewania. Dodatkowo halę możemy wyposażyć w systemy pasywne, takie jak wentylację czy świetliki dachowe, dzięki czemu uzyskujemy dodatkowe wartości w tym obszarze. Po trzecie, hale stalowe podczas budowy generują mniejszą ilość emisji C O dwa do atmosfery względem hal z betonu oraz wydzielają mniejszą ilość dwutlenku węgla w trakcie samego montażu ze względu na zużycie mniejszej ilości ciężkiego sprzętu w trakcie montażu. Po czwarte, długość życia i konserwacji takiego obiektu. Hale stalowe cechują się wysoką odpornością na warunki atmosferyczne ze względu na zastosowany ocynk, co niewątpliwie przekłada się na żywotność budynku, jego przyszłą konserwację, która w przypadku uszkodzenia obłożenia jest możliwa poprzez wymianę danego elementu, co samo w sobie wpływa na mniejszą ilość materiałów do późniejszej utylizacji. To wszystko sprawia, że mamy relatywnie niskie koszty konserwacji. Następnie należy zwrócić uwagę, że konstrukcja jest produkowana z prefabrykowanych elementów, co wpływa na minimalizowanie ilości odpadów w trakcie produkcji, a następnie w trakcie montażu na uciążliwość środowiskową i względem sąsiadów, ponieważ czas montażu jest wielo, wielokrotnie krótszy niż tradycyjny system budowlany. Jakby tego było mało, z automatu zakładamy, że nasze konstrukcje mają możliwość montowania paneli fotowoltaicznych, co dodatkowo pozwala na czerpanie korzyści z produkcji energii, tym samym obniża koszty operacyjne z tym związane oraz zmniejsza emisję C O dwa do środowiska. W ten sposób powierzchnię dachu, która często jest niewykorzystana, wykorzystujesz w sposób zrównoważony. Podsumowując, jeżeli chcesz zbudować halę, która będzie uwzględniała zrównoważony rozwój, postaw na produkty z recyklingu, z których jest wykonana konstrukcja. Użyj płyt warstwowych po to, by stworzyć dla siebie komfortową, ekonomiczną i energooszczędną halę. Hale stalowe wykonane z modułów oferują szerokie zastosowanie w budownictwie zrównoważonego rozwoju. Więc jeżeli jesteś inwestorem, który stawia na zrównoważony rozwój, zasubskrybuj ten kanał, bo takich treści będzie powstawało coraz więcej i będą kierowane dla Ciebie. Na koniec ciekawostka. Każdy z nas zna słowo ekologia. Czy wiesz, co znaczy eko? Eko znaczy dom. Dom znaczy budownictwo, czyli budynek. Jeżeli chcesz postawić halę lub dom, pamiętaj, bądź ekologiczny.